Hej, cześć, siemanko, jestem GramKuba dziewięć cztery, a to jest czwarty odcinek serii Let's Play Red Dead Redemption jeden. No i robimy szybką podróż do Armadillo. No niestety brzydka pogoda. Gra się przypisała. I gra się wczytuje. W dzisiejszym odcinku będziemy wykonywali zadanie takie, żebyśmy odblokowali strój Niezawodny Zabójca, czyli po angielsku Deadly Assassin, jeśli ktoś grał w Red Dead na Xboxie, jak i P S trzy. Gra już wyszła też na Nintendo Switch P S cztery i też w końcu doczekaliśmy się pecetowego portu. I zadanie polega na tym stroje Niezawodny Zabójca, część pierwsza. Przeszukaj kuc czapę, ukończ kryjówkę w Twin Rocks, schwytaj lub zabij Movambara, czyli łowcę nagród, wygraj pojedynek, pojedynek w Armadillo, ukończ zadanie amerykańskie apetyty od nieznajomego. No i możemy kupować właśnie co domy. To weź, przygotujmy sobie rewolwer. O nie! Co to ma być? O, strój gangu Waltona.
What have we got here? I wasn't gonna stand by and let them terrorize this town.
Ała! O, dostaję pieniądze. To szybko sprawdzę strój gangu Waltona, bo też tak się też wykonuje. Obroń mieszkańców Chura Springs przed gangiem Waltona, a obroń w Armadillo. E, dobra. Jak zrobiłem, to zrobiłem. Weźmy amunicję, bo zawsze się przyda. I skurujemy konia.
Lie still. <laughs> Father down.
No i trochę kasa leci.
He's just a boy. Oh, they took my boy. My boy.
Who did?
He's missing. He's only a youngster. My boy is missing. Oh.
Where? Who took him?
Them people in the hills. Them hills near Hanging Rock. They took it. <laughs>
Can't the police force help you?
Oh, they can't even help themselves. Please, sir. My son is missing. I need your help.
If I find him, I'll bring him back to you.
Znajdź zaginionego chłopaka Hanging Rock. No i wołamy swego konia.
Zaznaczmy na M i jest taki fioletowy. Amerykańskie apetyty. Zajrzyj do dziennika w menu pauzy, Escape, aby sprawdzić informacje dotyczące zarówno aktywnych, jak i nieaktywnych zadań od nieznajomych osób. Gdy zadanie od nieznajomej osoby jest aktywne, jego et- kolejny etap jest zaznaczony na mapie, jeżeli już nie odwiedzono niedawno miejsce, na mapie wyświetli się na fioletowo. A, to tędy. To spokojnie, Kentucky. Idziemy w to miejsce, gdzie był widziany zaginiony.
Come on. Let's go. Yeah. Come on.
E, nie tędy. W stronę tych kamieni.
Come on.
O, idealnie tam.
Come on. Whoa, whoa.
Dawaj. No spokojnie. O nie, tam jest ślady krwi.
Slow down.
Szukaj wskazówek. But to chyba kość jakaś. Amerykańskie apetyty ukończono. Ukończono część tego spotkania, ale to nie koniec historii. Zajrzyj za jakiś czas do biura szeryfa. No i okej, lecimy teraz do Goods Chapel. Do tej kaplicy. I mamy jedynie to miejsce przeszukać. Ale to miejsce jest oczywiście niedaleko.
Come on.
Nieważne co to było. Ale lecimy w to miejsce. O, jeszcze parę metrów. Że już niedaleko.
Go.
Okej, mamy kolejne zadanie. Ze znakiem zapytania. Zaraz się zobaczymy. O, jest Kut Chopper. Wchodzimy do kaplicy. I otwieramy skrzynkę, że pojemnik. O, niezawodny zabójca. Wpis w dzienniku. To już mamy wykonane.
Let's go.
I porozmawiamy z tą panią nieznajomą.
Always late, that man.
Everything all right, madam?
It's Miss... Oh! Oh, let me look at you. My gentleman caller. You remind me of my Peter. Have you seen him?
I don't think so.
Where is that man? We'll be late for the ceremony. He must still be at the saloon in Armadillo, talking to the musicians. He's such a fine man. Must be making things right for me, as usual.
Well, I gotta get going, ma'am. I'm sure your Peter will be just fine.
Wait, I beg you. Would you possibly go fetch him for me? This was meant to be my perfect day. Please, sir. Something must have happened. I can't bear it. Uh, uh,
So you want me to go find your Peter so you can have a perfect day?
Yes, please, sir.
I'll see what I can do.
Oh.
Pomóc z muzykiem w salonie Armadillo i zapytaj, gdzie jest Peter.
My Peter.
Yeah.
Zaznaczmy na mapie. Niech człowiek nie rozdziela.
Let's go. Whoa there. Sorry, mister. Por el amor de Dios.
Przepraszam. Możesz przejść? No, dziękuję.
You in here?
Just so you know, I don't take requests, mister.
I'm looking for a man. Name's Peter. Fella's meant to get married today. Seen him around?
Who?
Peter is what she said.
You ain't after no Pete Turner, are you?
For all I know. Where can I find him?
Well, my memory escapes me when not properly stimulated.
And let's see if we can refresh it.
Five dollars will do. Or you could run a little errand for me.
What do you need done?
It's my wife. She packed her things this morning and left me. The dumb wench is still at the freight station waiting for the stagecoach. If you could convince her to take me back. Her name's Rose.
I guess I'll go have a talk with her.
Well, you'll need more than talk with that bitch.
Zapłać muzykowi pięć dolarów, albo przekonaj jego żonę, by do niego wróciła.
Why are you still here?
Zapłacę mu pięć dolarów.
Here, this might loosen your tongue.
Truth is, Pete Turner ain't been in Armadillo for near on twenty years now. Kind of a queer fella and all. Wasn't here every night. Sure as the moon in the sky.
What happened to him?
Well, what happens to all of us? I reckon you'll find him at Odd Fellow's Rest. Yeah, that's where he'd be, I'd guess.
Znajdź Petera w Odd Fellows Rest. Zaznaczmy na mapie, gdzie to jest. O, to też trochę tak niedaleko. O, tu jest Kentucky.
My mistake, sir.
Teraz sprawdzimy list gończy. I też go wykonamy. Już to zależy, jaki to jest ten... Jako poszukiwany przestępca. Ocal poszukiwacza skarbów. Ja nie mam czasu. Peter Turner. On umarł. Zabity piętnastego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego. Niech człowieka nie rozdziela. Ukończono.
Come on.
Odzyskaj mapę skarbu.
Whoa there.
Ja nie mam czasu teraz.
Come on. Easy.
Who is that?
Mamy jakąś kobietę.
Are you really there? Hello? Hello there.
Howdy, miss. What are you doing out here?
Um, I'm thinking.
Have I seen you before?
Oh, uh, yes, I think so. On the train from Blackwater, perhaps.
Yeah. Yeah, you were talking with the preacher.
Yes, sir, I was.
I don't know if it's so safe out here, miss.
Oh, <laughs> Jenny. You can call me Jenny. Uh, uh, all right. Uh, I'm safe because I, I have faith. So, uh, faith can move mountains. That's the whole point.
You're trying to move a mountain?
Oh, <laughs> no, I, I can't do anything. But with faith, I can achieve great things. I know that. I know it.
You want me to take you back into town, ma'am? You seem kind of unwell.
Oh, I, I get such clarity out here. I see things purely. The world is so beautiful.
And full of things that'll kill you, including illness.
Nothing's gonna kill me, sir.
Well, take care then.
Pomóż Jenny przynosząc lekarstwo. Mam lekarstwo. Daj Jenny lekarstwo.
Miss Jenny. Miss Jenny. Don't look like the Almighty's much inclined to help you out here.
Oh,
I was kind of worried about you, so I brought you some medicine.
oh, oh, heavens. Oh, praise you, Lord. I knew you'd save me.
Excuse me?
You see, it was only through his will that you were ordered to save me. Tell me, <coughs> were there angels in your vision?
Jenny, can I take you back into town?
Oh, praise you, Savior. I knew you'd save me. <coughs>
Will you come with me?
Oh, I'm fine here, mister. <laughs> I'm in heaven. <coughs> Heaven.
Wiara Jenny. Ukończona.
Lepiej wsiąść albo weź lekarstwo, bo inaczej źle się skończy. No nie, no niech wezmą, nas załatwię sobie. To zobaczmy list gończy.
Yeah.
No i szybko na Armadillo. Jenny coś opowiadała o tym, że trafiła do nieba, że jest w niebie. Podczas, że złapała jakieś choróbsko. Nie wnikam.
Let's go.
A to Jenny też spotkaliśmy też na początku gry. Takie intro. O, każde dzikie zwierzę zabite w dziczy można oskurować w tym celu. Podejdź do truchła i naciśnij E.
Come on, easy up now.
Zobaczmy list gończy. Mo Van Bar. Tylko zobaczmy, czy to jest to. O tak. O, to też jest niedaleko. Z drogi.
Let's go.
Poszukiwana po osoba jest oznaczona przy pomocy czerwonej czaszki. Przygotujmy w razie co rewolwer, bo będą tam strzelać, ale poszukiwaną osobę wolę żywą przyprowadzić.
Go. Yeah.
O, są jego pomocnicy.
Move in, boy. I'm taking you in. There you are. Benefit of misfit you. Hey.
Szybko lasso. No, siądź z konia. Jest. Bierzemy go na lasso.
Forgive me, friend. You comfortable there?
Come on.
No, Armadillo posiada areszt. No i lecimy. O nie, pojawili się, żeby go uratować. Tam ci jego przydupasy.
Come on.
E, mnie tak łatwo nie złapiecie, bo jestem John Marston.
I'd be obliged if you'd sit at the metaphorical negotiating table with me.
O, i zniknęli. Poddali się. No i bardzo dobrze.
You found that no good piece of dirt. Thank you.
I do więzienia. I dostaję nagrodę. sto sześćdziesiąt dolarów.
Come on.
Zbiegowie schwytani żywcem. I to zobaczmy. O, tu też jest Twin Rocks. E, widzimy się po cięciu. Okej, na chwilkę jestem w-, jeszcze w Armadillo i nagle jakiś gość chce pojedynku.
You a tough guy, mister? I hope so. We gonna have a showdown. The only way out for you is down, son.
I spent my life proving fools like you wrong.
No to chodź.
Six feet down.
Na pojedynek i zobaczysz. Jak jesteś taki mądry. Tobias Verdon. Mądrusiu. Jak chcesz pojedynek, to proszę bardzo. Przyjęto wyzwanie na pojedynek. Naciśnij spację, jeśli chcesz pominąć samouczek. Nie pokażę. Na czym polega samouczek. Żeby wyciągnąć broń, użyj prawego przycisku myszy. No i wygrałem pojedynek. Chciałeś, przegrałeś, zginąłeś.
Just a little something for my troubles.
I pięć dolarów dostałem. Dobra, to widzimy się na miejscu. Okej, jestem takim po cięciu. Tak, zrobiłem cięcie, żeby film nie był długi. I z-, znalazłem kryjówkę gangu. W takich miejscach najczęściej ukrywają się wrogo nastawieni przes-, przestępcy.
I think you probably need a helping hand.
Spotkaj się zaznaczyłem w pobliżu skały.
I could really use a hand, friend. I'm way over my head here. Them animals. Walton's boys have taken my daughter.
Looks like we got trouble heading our way.
Stop that!
Okej, wyciągnijmy karabin.
Just give it up!
Ej, jeszcze jest jeden przeciwnik. Dobra, tu jest.
Bitch is ours. Two. Please, please help me.
Już idę.
Play it smart, buddy, and get on out.
Save my daughter.
Jest, uratowałem.
Thank God you're safe. Let's get you back home.
Ukończono Twin Rocks. Jest, udało się.
Sorry about this, partner.
List ułaskujący. Weźmy skrzynię. O, mamy pistolet wulkanik. Lepiej go przeszukać wszystko i to jeszcze zarobić trochę forsy. Tylko na górę nie będę się tam wspinał, bo, bo nie wiem, jak mamy tam wejść, ale trudno. No i okej, wszystko. No ale tych dwóch da daruję sobie. Mamy trzysta trzydzieści trzy dolary. Dostałem też ka- A, jeszcze kolejne pieniądze. No dobra. Teraz spokojnie, jeśli dodadzą. No i wracamy. I kupujemy nieruchomość.
Let's go.
Kup za pięćdziesiąt dolarów. No i proszę bardzo. No i dobra, moi widzowie, będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie subika, łapkę w górę. I widzimy się w kolejnym odcinku serii Let's Play Red Dead Redemption jeden na sto procent. I dokończymy ten strój oraz misje fabularne. Więc trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!